Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem M M P G, a to jest Minecraft. Tak, czyli zacznę nową serię Minecraft na Survivalu. E, Gram na wersji najnowszej, do tego czasu najnowszej, czyli jeden cztery siedem. I więc co powiem? E, może mam już przygotowany świat, nic na nim nie robiłem, po prostu go stworzyłem i on sobie jest. To wybiorę go i tak, wszystkie achievementy mam od nowa, czyli zrobimy pierwszy, pierwsze osiągnięcie zrobione. I tak, nowy świat oczywiście. Zobaczę, jaką mam normalna czy daleka. Zostanę chyba przy normalnej. Więc tak, survival minecraftowy to survival, więc trzeba zacząć od ścięcia drzewa. O, jedna sadzonka, taka samotna, leżąca. Ja nic nie niszczyłem, sama to było. Dobrze, ścinam drzewo. I tak, co powiem o nowym Minecrafcie, czyli tym, co jest teraz. Dawny Minecraft, czyli Alpha, grałem na nim i chyba bardziej mi się podobał. Ten jest jakiś taki, za dużo enchanting, jakiś enchant, magia. No może nie magia, ale takie dziwne rzeczy dodane są niepotrzebne, jak w R P G. Trochę ściszę dźwięk. A, tam troszkę niech będzie tylko. Co tam będę się... Dobra. Mam gotowe. Jest ciszej. Okej, więc, y, drewno. Oczywiście crafting table i patyki. Jak to się robi na początek? Tyle wystarczy. Kolejne osiągnięcie. Właśnie, chyba zrobię sobie wszystkie osiągnięcia. Mam już ich trochę. No, no dobra. Chyba co zrobię. Okej. Narzędzia wszystkie z drewna. Pierwsze jest osiągnięcie kolejne. Tak, to będzie taki mój cel, zrobienie wszystkich osiągnięć. O ja, wszystko. I miecz, tak. Hmm, nie starczyło mi już. Dobra, zetnę trochę drewienka troszkę. Jedno drzewko. Y, zmienię narzędzie dopiero jak ono się wykończy, czyli skończy mi się drewniane, to robię kamienne od razu. Tak, miecz. I cały zestaw jest już zrobiony.
Od razu sobie zrobię gdzieś tu bazę przy wodzie. A, zdobyć jedzonko też trzeba. Kwiatki czerwone. Od golema. Jest kurczaczek. Słyszę je z daleka. Idą na hita z drewnianego. To całkiem fajnie. Gdzieś tu jeszcze. Mam takie trochę dziwne ustawienia. Wszystko wygląda tak kwadratowo. Wiem, że można to wszystko wygładzić, ale tak bardziej wolę i też to mniej F P S-ów zżera. Czyli gra jest płynniejsza. Okej, dwa latający piasek. Tam jest latający piasek. Żadnych modów nie mam wgranych. Gram tak bez modów. Dobra, przy wodzie. Ale gdzie żeby była to ziemia. Przebiegnijmy się kawałek. Kurczak. Dobra, trochę tych kwiatków. Sobie przyozdobię wejście do domku. Będzie ładny kolor. <laughs> Okej, znaleźć jakąś trawę przy wodzie. Kurde, coś to jest za dziwny świat. Taki jak normalnie z Alfy, że mnóstwo piasku przy brzegu. Tylko dynie. Może sobie wezmę trochę dyni. Właśnie, z kurczaków bym wziął jajka i trzcinę tam. Wow. Trzcinę tam widziałem. I bym sobie zrobił cukier z trzciny i ciasto. A z dyni właśnie to ciasto dyniowe, które zostało dodane tak niedawno. Widzę węgiel właśnie. Weźmiemy sobie go. Wow! Takie ścięcie małe. Ten węgiel sobie wezmę. O kurde. Boję się, że tu szybko umrę. Chociaż dość trudno jest mnie zabić. Już trochę z Minecraftem mam do czynienia. Dużo już grałem, ale miałem taką przerwę chyba. Z cztery miesiące nie grałem w Minecrafta. Okej. Podkopię się wszystkim, co mam. <clears throat> Okej. Jakby tu... O kurde, co? Drzewo na dole? Trawa? O kurde. No nieciekawie tak. Można tam wpaść. Okej, jest pustynia. Tu też kolejna jaskinia. I zazwyczaj gram na rozjaśnieniu to, jasność na jaskrawej. Znaczy gram na nastrojowej, a teraz mam jaskrawą, żeby, żeby było lepiej widać to w filmie. Inaczej byłoby strasznie ciemno.
Dobra. No, tu jest w miarę dobrze. Zielona taka łączka. Tu chyba będzie ok. W tej górce sobie zamieszkać. Nie no, zawsze tylko tak wiadomo. Chyba tak. Zrobię taki domek hobbita. Niektórzy pewnie kojarzą. O, nie wiem, czy mi to wyjdzie. <laughs> O, i węgiel. Wszędzie tego węgla pełno jest teraz. Trudno jest go nie znaleźć, a nie znaleźć. Tak, rozkopane. Ładnie, jakoś w miarę. No. <laughs> Prowizorka jest. Więc tak. Mój crafting table, czego zebrałem? Zebrałem go. Po postawię tutaj właśnie i... Tak. Muszę zatroszczyć się też o jedzenie, czyli zniszczyć trochę zielska, żeby wyszła mi nasionka. Ile ich mam? Pięć na razie. Jeszcze troszkę takich. Jest, dlatego chciałem mieszkać przy wodzie, żeby posadzić sobie no właśnie zboże. I jaki mam zamiar, co tu zrobić? Mam zamiar właśnie zrobić wszystkie achievementy. Nie w tym odcinku, ale we całej serii. Trochę ich tu jest, jak widać. Diamenty z netherem związane z właśnie z, ze smokiem kresu. Lepsze. No fajnie te achievementy są zrobione, widać. No dobra, tak dużo strasznie ich nie ma, ale spróbuję właśnie zrobić to. No po prostu rozwinąć się jak najlepiej. Bawić też trochę mechanizmami. I możliwe, że do nowej wersji, czyli Redstone Update, uda mi się już dość trochę zrobić. Bo jeszcze będę tu grał na Redstone Update właśnie. Okej, trochę jest tego roślinek. Więc sadzimy. Tak, motyka. I, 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 i. Miejsce jakieś trzeba ogarnąć. Chyba, chyba, chyba trochę to... U, glina. Zostawię to, będę ją... Zbiorę ją sobie potem. U, glina. Clay. Tak, jest okej. Ile mam nasion? Czy nie patrzę na nasiona, tylko na wielkość w ogóle. Będę żył jak prawdziwy hobbit.
Czyli, no właśnie, tak skromnie. Nie chcę piasku, chcę tu mieć, no właśnie. To chcę mieć. I sadzim. Pole musi być. Jest. I to nam za jakiś czas rośnie. A teraz trzeba się zająć domkiem, bo przed nocą... No właśnie, przed nocą muszę zająć się domkiem. Trochę kopania. Piasek czy szkło gdzieś zrobię. Chyba tak. I do środka. I tu jakoś to powiększyć też by się przydało właśnie. Czy zrobić lepiankę z ziemi, czy może to drewnem obstawić? Jakoś to fajnie sobie wymyślę. Ja tu nie chcę mieszkać, ale tu chcę uzbierać trochę materiałów. Drewno. No mam trochę mało. O właśnie, sadzonki. Posadźmy sobie te drzewa. O, woda. Tutaj. I tu jedno. Okej, wracam do domku szybko. Chcę postawić piecyk i przetopić kurczaki. Oczywiście z cobblestone'a piecyk robimy. O, kolejny achievement. Coraz lepiej idzie. Tak, jeden węgiel sobie, albo cztery drewna. Węgiel jest cenny, trzeba dbać o niego. Dobra, trochę drzewa teraz nadziabać. U. Słońce już zachodzi. Nie, zaraz będzie noc. I wyjdzie księżyc. Wilkołaki. Nie, nie będzie wilkołaków. Za mało. Jeszcze więcej. Ale czy tu się może udomowić? Tu nie jest źle. Dużo równego terenu, na którym mogę sobie jakiś zrobić dom. Apartament może nawet. Nie będziemy żyć skromnie. Okej. Głód, głodna moja postać. Niestety się zadowoli tylko kurczakami. Nic więcej nie znalazłem. Właśnie, jabłuszko. Różnorodne jedzenie to... Powinny być właśnie jakieś bonusy za to, że je się różnorodnie. Na przykład zjesz sobie jabłko, stek, kurczaka i na przykład jakiś bonus tutaj z boku. I tak, czy jabłko wypadnie jakieś? O, jest jabłuszko. Nie tylko mięsem. Będę wegetarianinem. Nie tylko mięso zjemy, tylko jeszcze jabłko sobie schrupię. Kwiatki. Zapomniałem. A, trzy sadzonki więcej. O, już jest chyba... No, już jest no, zaraz chyba... Fuck. Nie, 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 nie.
Powolutku. Czym to zadziałać? Szybko, szybko, szybko. Jest. Dobra, dobra, drzwi jakieś zrobić. Normalne drzwi drewniane. Kurde, boję się. Nie znajdę tego domku, jak umrę prawdopodobnie. Dobra, to z tego zrobimy sobie właśnie pochodnie. I światełko. Tu. I... I jedno starczy, czy nie? A. Ha, na piecyku. Okej. I witam ponownie, przepraszam, przepraszam was. Mała, małe, mała ścinka tylko. Okej, gramy dalej. Tak więc tak. Yy, co miałem zrobić? Drzwi wstawione, czyli tu bezpiecznie jest. Dobra, ten węgiel sobie wykopię. Dobra, trochę węgla trzeba nakopać. Pierwszy poziom. Juhu. No, kop się. Kurde, drewniany kiel jest naprawdę cienki. Co ja mogłem się spodziewać na drewnianym? No, jeszcze trochę węgla jest tu. Ło, dużo tego będzie. W miarę, jak na początek. Dobra, ziemią to sobie zalepię. Nie mam nic lepszego. Cobblestone'a trzeba oszczędzać. Narzędzie też będę oszczędzał. Łopata się zniszczy. Powiedzmy. Od takiego czegoś. O. Niechcąco mi się zniszczyła i zrobię sobie nową. Z kamienia oczywiście. Jest kamienna łopacianka. A tak, zjeść mieliśmy. Nie mogę chodzić głodny. Okej. Mięsko. Zagryź jabłkiem. I jeszcze jedno mięsko. A tak, skrzynia jeszcze jest przecież. Ja tu już nie pamiętam co i jak jest. Schowamy to, co jest mi teraz zbędne. Schowam wszystko i wezmę sobie tylko miecz i pochodnie. Pójdę zabić jakiegoś zombie. O nie, widzę dobrze, ponieważ mam jasność właśnie, żeby... No nie, wolałbym takim bardziej jas... ciemnym, żeby to bardziej survivalowo było oczywiście. O, i achievement łowca potworów. Tylko czemu tam jest kość? No dobra. Kolejny zombie tutaj jest. Z zombiakami to jest dość łatwo. Zaraz... O nie, lag. Jak to było? Widziałem jakiś poradnik, w którym pokazano jest jak się... Na przemian.
Że uderzasz, bronisz się, uderzasz, bronisz się. I tak w taki rytmiczny sposób, tylko ja tego nie umiem zbytnio. O nie, dobra. Z creeperem trzeba tak, rozpędzić się, uderzyć go. <laughs> To był lag, naprawdę. O nie. Nie, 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 nie. Coś muszę z tymi takimi przycinkami zrobić. Gra się przycina i po chwili już normalnie jest. Jak coś się dzieje, na przykład atakuje nas. I może jeszcze jednego sz... U, owce czarne. Będę miał na wełnę. Znaczy będę miał wełnę z nich. Dobra. Tu sobie rozświetlę może. Teraz. Szybciej. A wa... Wow. Skóry. Siu. Siu. Ciachu. Nie depcz, nie depcz, nie depcz. Nie depcz. Nie. Poranił mnie trochę, naprawdę. Wrócimy. I mamy kość. Z kości teraz sobie najlepiej można zrobić mączkę. E, nie... Zboże? No dobra. Dwa, trzy. Jest. Jedno nasionko więcej. Jeden chleb będzie wtedy z tego. Więc chleb się robiło, tak? Dokładnie. O! No, kolejne osiągnięcie. Coś się robi, nie wiadomo co, a wychodzi osiągnięcie. Ładnie. A mam zamiar wszystko zrobić. U, wpadłeś, a miałeś być taki mądry w update'cie. No. Hopsa. Pluskaj się tu. A to jest moje jeziorko do pluskania się. Mam... Nie, nie mam kamienia. Ale mam w skrzyni. O, pająk. Przydałby się... Nici by się przydały od niego. Tam jest jeszcze jeden pająk. Chyba sobie właśnie już łuk wykminię. Ze strzałami będzie problem, bo trzeba strzał. Ze szkieletów to jakiś tam dorobek będzie strzał, ale mało tego będzie. O nie, ręką muszę go zadźgać. Niestety humanistyczne zabijanie ręką nie jest humanistyczne. Co? To był nietoperz? Jezus, idę stąd. Wszędzie potwory słyszę. Dobra, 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 lecę. Do środka. Pał. Zamknięte. U, chwila, chwila, chwila.
Okej. Patrzę tylko jaki czas filmu. A, i nagrywam sobie programem Action, Military Action. Nie wiem, Militian, Military, nie wiem. Action po prostu się na to mówi. To jest bardzo dobry program. Mam wersję testową na trzydzieści dni, ale mam zamiar sobie ją kupić. Wiadomo, oryginalny. Znaczy nie, nie oryginalny, tylko... No oryginalny, ale nie mam pirata, tylko mam wersję testową. To nie jest nic złego. Jakby co. Tak, dwie nici miałem mieć na łuk. Aha, mieczyk, bo już mi się ten stępił. Dwa kamlota, jeden patol. Patyk. I tak. Funkcję to chowam. Albo zasadzę od razu. Jest ładnie. Coś tu wolno rośnie. Może światełka trochę. W dzień może będzie lepiej. Okej, biorę zestaw narzędzi. Dobrze. I chyba sobie już ten domek w środku jakoś zorganizuję. Czyli wypełnię drewnem środek. O to mi właśnie chodziło. Te narzędzia się przydadzą właśnie. I, i, i. Okej, już chyba wiem, jak to zrobię. Tu zniszczę. O, tu zrobię taką ściankę. Żeby to było symetryczne oczywiście. Tu zrobię tak. No, drewniany jest naprawdę cieniutki. No bo jest drewniany. W ogóle drewniany kilof od razu by sam się połamał, a nie rozwalił skałę. Ale to Minecraft. Jak co, było, trzeba by było chyba zaczynać wtedy kamiennym na start, żeby było, był sens. I jeszcze troszkę. I tak, jak to... No, na szczęście mogę zrobić sobie kamienny, który już jest naprawdę przyzwoitym kilofem. Kilofów w Minecrafcie mam bardzo słaby. Ulepszenie, czyli... O właśnie, achievementy, jak już mamy. E, tak, czyli otworzenie ekwipunku, zebranie drewna, stworzenie crafting table, stworzenie miecza, zabicie potworka, pojedynek snajperów. Większy, większy niż pięćdziesiąt kratek. To chyba będzie łatwe dosyć. Z łukiem nie mam jakichś większych problemów. Zobacz trochę skóry, raz krowy śmierć. Okej, zrobienie ciasta.
Kłamstwo? Eee, potem właśnie rybka. Właśnie. Czy ja żem zapomniał o wędce? Wędka też jest bardzo spoko. Pozwala na zdobycie pokarmu. Chyba sobie zaraz połowię trochę. Jak prawdziwy survivalowiec. O, jest słońce na prosto. No, możemy zrobić takie okienko, gdzie będziemy patrzeć sobie na zachód. Na świt, co ja mówię. O właśnie. Wędka i kliper. Robimy tak. Nie. O. Możemy przyciągać go w ten sposób. Czy proch jest mi potrzebny do T N T się przyda. A po co mi T N T? Żeby sobie robić kopalnię. Albo nie chcę mi się czegoś kopać, to sobie po prostu postawię T N T. Dźwignia i jest. No tak, zajmowanie się domkiem, miałem to robić. Tak to ba... jest, tak to jest. I tu, dobra, tu niech będzie już. Tu się też jakieś przejście zrobi dalej. Tu sobie może skrzynki postawię. Nie magazyn, tylko po prostu tak skrzynki na itemki. Cztery skrzynki. Albo dwie. Dobra, tyle już będzie spoko. Dobra, wezmę tu skrzynki. E, jakąś kopalnię. Kopalnia będzie tutaj. No, to zrobię kopalnię, czyli będę schodził sobie na dół. Tylko w jaki sposób? Spiralna? Czemu nie? Tak zacznę troszeczkę, pokopię sobie w nocy. I jeszcze muszę zrobić węgiel, no właśnie. Dobra. E, z drewna, więc... Wow, gołe ściany. Jest. To również jest. I tu stawiamy wszędzie drewienko. No i tak. Tyle chyba starczy. Podłoga, podłoga. Podłoga też z drewna. Później sobie coś może lepszego tu wstawię.
Ale trzeba żyć właśnie skromnie. Na początek. Taki domek jest w miarę. Właśnie przypomina mi dom Hobbita. Domek Hobbita z Władców Pierścieni. Czy taka norka. Może mają, ma, on mają większą, ale... Hm. Ja na taką sobie nie mogę teraz pozwolić. I... Może jeszcze daszek. Tu też musi być drewno, a nie jakiś kamlot. Jak tam rośnie nam zboże, jakoś tam idzie, a drzewka, drzewka nic nie urosły. Tam mamy las, więc nie ma tak, nie jest tak źle. Dobra, w ogóle nie wiem, po co się bawię z tym domkiem. Znaczy... O, tak się będzie schodziło. No jeszcze tą ściankę. No, drewna już w ogóle nie ma. E, tak, trochę drewna nadziabać. Zaraz zobaczę czas. Dobra, nadziabię trochę drewna, wrócę do domku i zakończę pierwszy odcinek. I powiem, co zrobimy w następnym. W następnym pójdę do kopalni. Znaleźć może żelazo, zdecydowanie więcej węgla na pochodnie. I może coś jeszcze się ciekawego znajdzie. Ale raczej to będzie kopalnia. Chodzenie po kopalni. Więc jeszcze trochę drewienka. Wiem, że jest Timber mod, ale ja nie chcę grać na modach. Chcę grać normalny Minecraft. Taki jak nam dał Notch. Znaczy Mojang już, bo to już nie tylko jedna osoba pracuje, tylko cała ekipa nad Minecraftem. I jeszcze troszkę. To siedemnaście wystarczy. <laughs> Zawsze biorę po siedemnaście. Tak jakoś mi się bierze. A no tak, ozdobię sobie jeszcze domek. Hobbit musi być ładnie. Co ja mówię, nie jestem hobbitem. Jestem domek jak hobbit. O norkę. Jak mysz. Tu są kwiaty. No i... I, i, i... Jak? Co, co ja chciałem... Co ja sobie myśliłem? Kwiatki? Jeszcze tutaj. Chyba o to, o to mi nie chodziło. Hopsa. Jest ładnie. No, żyję. Jeszcze tą trawę pousuwać.
I nie będę tu mieszkał na zawsze. Gdzieś sobie zrobię jakiś dom większy. Może gdzieś w skale zamieszkam. Też fajnie się mieszka w skale. Właśnie zawsze dużo kobla. Bo wiadomo, rozkopywanie kolejnych pomieszczeń. I wchodzimy. Hmm. No tak, tak więc tyle mam już zrobione. Tyle przedmiotów zdobytych. Tyle achievementów, osiągnięć. No achievement w góry piszę. Tyle zrobionych achievementów. No i na tym zakończymy pierwszy odcinek takich właśnie survivalowych zmagań z Minecraftem jeden cztery siedem. Tak więc do usłyszenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.